Słuchajcie, ojciec Pio nam się powie o tym, dlaczego warto chcieć. Dlaczego warto się tak trochę przełamywać. My czasem tak nie przełamujemy się. To jest właśnie duży problem. Dzisiaj o tym sobie porozmawiałem. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. Z tej strony Stanisław Sadowski. Salve Maria. Słuchajcie, ojciec Pio nam dzisiaj pięknie mówi o tym, żeby tak nie unikać, żeby tak nie być przywiązanym do pragnienia bycia odciążonym. Ojciec Pio do ojca Paulino bardzo ciekawą rzecz w jego liście. Mówi tak: nie bądźcie potem tak bardzo przywiązani do pragnienia bycia odciążonym. Odciążonym to było od funkcji rektora i gwardiana, więc taka bardzo poważna funkcja, która na sobie nakłada różne trudne obowiązki. Trudne obowiązki. Życie wspólnotowe jest trudne. Czy w małżeństwie <laughs> wiele rzeczy jest trudnych w życiu po prostu. Łatwo to jest sprotki w sosie pomidorowym, a tutaj jest coś trudnego właśnie. I on, ojciec Pio właśnie mówi, nie bądźcie przywiązani tak bardzo do chęci bycia odciążonym. To jest, myślę, bardzo ważne, bo on mówi tak, wydaje mi się, że Jezus tego nie chce. Wiecie, różnie bywa. Czasem oczywiście są rzeczy, które nas przeciążają, są bardzo trudne. Praca jakaś, jakieś obowiązki, nawet relacja z kimś może być bardzo trudna, ale wiecie, ojciec Pio tutaj daje ciekawą na jego radę właśnie. Nie bądź przywiązany do takiego pragnienia. Bo to jest takie czasem bardzo łatwo się, że tak powiem, wejść w takie odpuszczanie sobie. Odpuszczamy sobie. I kiedy się zacznie taki proces odpuszczania, odpuszczamy sobie jedną rzecz, a bo jest ciężko. Później drugą rzecz, no bo też jest ciężko. Później zaczyna się przyzwyczaić do tego, że tak w sumie ciężko jest nam robić coś. Że tak, a nie, trzeba sobie odpuścić jeszcze jedną rzecz, drugą rzecz, trzecią. A tutaj trzeba jednak mieć taką bardzo ważną sprawę w sercu naszym, trzeba mieć tak w duszy zakodowane. Ojciec Pio tak miał, właśnie szedł zawsze, nawet jeżeli go bolało. Nawet jeżeli szedł do przodu i miał takie poczucie wypełniania obowiązku. Nam często dzisiaj właśnie tak edukuje się młodzież fałszywie, że najważniejsze to jest mieć motywację. I robi się z tego później taką właśnie rzecz, żeby robić jakąś akcję, ja potrzebuję mieć motywację. Że jak czegoś nie mam tej motywacji, się nie zrobi. Później tak się często wychowuje dzisiaj młodych ludzi. Rodzice tak mówią, słuchaj, ja widziałem raz taką kobietę idzie i ona tak mówi, no jeżeli to zrobisz, to dostaniesz prezencik malutki. Jakaś drobna rzecz. A ona już mówi za niej, że ona zrobi taki prezencik, to dostanie rzecz. Dostanie rzecz. I często później nam się właśnie nie odmawiało w życiu. Ja to widzę, jestem młodym człowiekiem i bardzo mało w życiu odmawiano. Powiedziano nie. Nie, bo nie i tyle.
I później taki właśnie, czytałem taką konferencję później duchową ostatnio z takiego kapłana z Włoch i właśnie mówił, że we Włoszech przychodzą młodzi ludzie do seminariów i pierwszy raz im w życiu w seminarium powiedziano nie. Pierwszy raz w seminarium dopiero. Czy w wieku 20 paru lat, 20 lat dopiero im w życiu powiedziano nie. Coś nie można, bo ja czy co, jak seminarium zrobić? No ludzie, nie można tego, nie można sobie iść gdzie się chce, nie można tego. No nie, no trzeba czasem powiedzieć komuś nie po prostu. I czasem trzeba sobie powiedzieć nie dla nas samych, że my chcemy sobie tak poleniuchować, odpuścić sobie i później jest coraz ciężej. Ja tak <laughs> miałem przecież na tym kanale, no, zacząłem sobie odpuszczać. A nie, nie zrobię tam codziennego wideo, a to raz, 3 razy w tygodniu. A później już się idzie i tak dalej, a później, a jeju, to sobie na tydzień odpuszczę. A później z tego tygodnia się robi miesiąc, później, no dobra, to już zacznę w lutym. No i później widzicie, się tworzą 3 miesiące, 4. Więc łatwo sobie odpuszczać. I ja sam widzę, jak łatwo w takie rzeczy popaść. I widzicie, ojciec Pio oczywiście jest bardzo realistyczny też w tej drodze duchowej. Mówi, wydaje mi się, że Jezus tego chce. Mam takie przeczucie. A też mówi, jeżeli są poważne motywy, pójdź do przełożonego, pójdź, rozważ to, przedstaw mu, bo oczywiście mogą być powody, które nas przeciążają, które nas niszczą, taki czy czasem pokój, czy nawet taki. Czasem trzeba to oczywiście mądrze rozważyć. Jeżeli to jest coś, co tak nas bardzo obciąża, no, czasem trzeba sobie odpuścić. No. Ludzie, różne są rzeczy. Czasem można sobie nadać taki rygor modlitwy, albo taki rygor jakichś obowiązków, że nas to przeciąża. A wręcz odwrotnie, czasem może nas przeciążać brak obowiązków. No właśnie, widzicie, to jest taką, trzeba zachować ekwilibrium, no i czasem ciężko to zachować, to jest normalne, więc nie ma co tam się dziwić, ojej, nie wyszło mi coś. No trudno, nie wyszło, no. Teraz już wiesz, że czegoś nie umiesz, no. I tyle, no. I on dalej mówi bardzo ciekawe, czyli dlaczego odmawiać, jeśli można uczynić trochę dobra, nawet za cenę naszego poświęcenia? To jest bardzo ciekawe, ojciec Pio się mówi, warto czynić dobro, skupić się na tym dobru, nawet za cenę jakiegoś lekkiego poświęcenia, a za cenę tego, że trudniej będzie, ciężej, warto to zrobić. Nawet za cenę drobnego poświęcenia. No taki dzisiaj mam dla Was odcinek. Proszę o modlitwę. No i widzimy się jutro. Daj Boże. Sama Maria.